Moduły zdalne E X R C jeden i E X F R C piętnaście powszechnie używamy w sterownikach serii Vision, ale również są kompatybilne ze sterownikami serii Unistream. Dlatego dzisiaj pokażę, jak skonfigurować połączenie między modułem E X R C jeden i korzystać z wejść-wyjść z poziomu sterownika Unistream. Konfigurację rozpoczynamy w VisiLogic, dodajemy nasze moduły i eksportujemy plik konfiguracyjny, klikając prawym przyciskiem myszy na E X R C jeden. Następnie otwieramy unilogic. Moduł E X R C jeden komunikuje się z sterownikiem po CAN busie, dlatego dodajmy moduł komunikacyjny U A C C X zero jeden C A N i wybierzmy prędkość transmisji jeden megabajt. Należy pamiętać, że takie samo ustawienie prędkości musi być w VisiLogic. Przechodzimy do E X R C Remote, upewniamy się, że nasz sterownik ma Unican I D jeden i dodajemy moduł. Tutaj w Properties Window VisiLogic File wybieramy nasz plik konfiguracyjny. Na podstawie pliku został dodany nasz układ modułów i struktura z wejściami i wyjściami. Uzupełniamy jeszcze Unican I D modułu i eksportujemy plik dla VisiLogic. Powracamy do VisiLogic. Producent udostępnił gotową aplikację do wymiany danych między Unistream a E X R C jeden. Wystarczy tylko dostosować ją do naszej konfiguracji. Po pierwsze, w głównej drabince w bloku Unican ustawiamy prędkość transmisji jeden megabajt. Następnie musimy wgrać pliki konfiguracyjne wejść i wyjść do bloku struct. Zaczniemy od podprogramu z wejściami, czyli in. Wybieramy rejestr początkowy. Kierunek kopiowania wybiorę jako From Mix Data Location to Vector. Klikamy Import i wybieramy plik wygenerowany przez unilogic. Następnie Compile i zatwierdzamy OK. Tak samo robimy dla wyjść w podprogramie Out. Dodatkowo możemy się upewnić, że wpisano odpowiednie numery rejestrów początkowych w wektorach i bloku Unican Send. W przypadku wejść powinna być wszędzie wartość tysiąc szesnaście. Powielamy czynność dla podprogramu Out, tylko tym razem wartość początkowa rejestru będzie tysiąc sto sześćdziesiąt. Możemy teraz wgrać program do E X R C jeden. W Communication and O S możemy się upewnić, że wybraliśmy odpowiednie I D modułu.
Na sterowniku Unistream przygotowałem prosty ekran pokazujący stan wejść i wyjść modułu I O D I osiem R O osiem. Możemy obserwować stan wejść i wymuszać wyjścia, klikając w odpowiednie lampki. Dodatkowo w strukturze Unican możemy sprawdzić, czy połączenie między sterownikiem a modułem odbywa się prawidłowo. Mam nadzieję, że wszystko było zrozumiałe. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach lub na mail widoczny na ekranie. W międzyczasie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was następne odcinki How to Unistream.